I dobra, bo mi tam się coś włączyło i naprawdę. Yy, dobra. Cyk. No. I could see the best for you and doing this for you. I'm keeping no, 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 I got you back. Ups, to mi brzuch. O, telewizor mi też już chyba nie ma internetu. I to coś włączę innego. Jest taka jeszcze bajka, y, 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 ta Puszek i Łapka. Zaraz posłuchacie. Już włączył mi się telewizor.
Zwykle na spacerze jest trochę ciszej i nie ma sera. No, naklejka kadry jest coraz bliżej.
Okej.
Następny punkt.
O, mają tu miskową piramidkę. Uwielbiam tę grę.
Okay.
Sprawdź się w miskowej piramidce. Strąć wszystkie miski, a nagroda będzie twoja.
Wszystko fajnie, Leonie, ale musimy iść, a ta gra zajmuje całe wieki.
No i brawo.
Wow, za pierwszym razem? Leonie, gdzie nauczyłeś się tak rzucać?
Kiedyś byłem miotaczem w drużynie z Łapowa.
Zawodowo grałeś w aportbola? No nie wierzę. Wow!
Wygrana. Znowu.
Jednak wierzę! No, było miło. Teraz przyszła pora na relaksujące ćwiczenia.
Chwileczkę. Zostało mi jeszcze coś do załatwienia w parku.
To zdecydowanie nie jest spacerek!
Było czadowo.
Opa.
A co jest jeszcze bardziej czadowe? Skok ze spadochronem!
Sorka, Leonie, ale zdążymy się jeszcze tylko pogimnastykować, a potem wracamy na obiad.
Okej.
A, no tak. Poniedziałkowa pieczeń, jak w co drugi poniedziałek.
Pieczeń.
I w drzemkę? Nie, to joga. Miłe, powolne, relaksujące ćwiczenia. Robią psa z głową w dół.
Gdybym miała y, potrójne, to takie, y, co
Zademonstruję.
Dla mnie to za proste.
się wkłada, to bym y, mogła.
Znam ćwiczenia gimnastyczne bardziej w moim tempie.
No, z listy nie wynika, jakie to mają być ćwiczenia. Racja. Potem pojedziemy na pyszną poniedziałkową pieczeń i ponaklejmy kadrę rajdowców. Idziemy, Puszku. Coś mi się namastało. Co? Złapał mnie na maskurcz.
Dobra, nie jest tak źle. Idziemy dalej.
Szczeki!
Hop.
W moim stylu.
W moim też.
Szczoki toki. Run, run.
Jestem wykończony.
Mniej szczekaj, więcej kop!
Tak we wstyku? Chyba czas wracać Ech, do domu seniora. Leonie. Ech.
Świetny trening. Dokąd teraz?
To był już ostatni punkt na liście, więc wracamy do domu seniora.
Tak szybko? A nie możemy zrobić jeszcze czegoś fajnego? Jak skok ze spadochronem, he?
Sorka, Leonie, nie da rady, nie ma czasu.
Hop.
No trudno, ale może jakoś znajdę czas. Do zobaczenia w szczęśliwych ogonkach!
I co teraz? Dzwonimy do domu seniora? Czy do Stefana? Czy do mojej mamy? Tylko bez paniki, zaraz go znajdziemy. Jak?
Okej.
Zabrał samochód? To co? Weźmiemy mój skuter. Przecież nie mamy skutera! I co powiesz? Imponujące! Gdzie się rozejrzymy?
Okej.
Leon chce skoczyć. Patrzmy w górę. Leon! Przepraszam! Leon! Przepraszam! Studzieniek! Przepraszam! Wszędzie szukaliśmy, ani śladu Leona. Co teraz będzie? Coś mi przyszło do głowy. Już! Świetnie wyglądasz. Łapko, nie ma szans, żeby się udało. Wyglądasz dokładnie jak Leon. Nikt się nie kapnie. Cześć, Łapko! Cześć, Puszku! Kapnęła się.
Mam grę jeszcze na taką PlayStation, y, która nazywa się Lisek Wyścigówki.
Tak.
Ona, i ona działa na PlayStation cztery, na PlayStation pięć. Jak macie PlayStation pięć albo PlayStation cztery, to wam ym, to możecie kupić w internecie albo w jakimś sklepie, w takim, co są, są tam gry i, i tam może będzie taka gra i możecie sobie pograć ją.
Nie mamy na to czasu. Musimy cię zabrać do domu seniora.
Tam można sobie na przykład postacie zmieniać, jakiegoś kijka, y, krokodyla, y, dinusia pimpusia,
Idzie szansa.
Tylko naklejka. Masz rację.
dinozaura, <laughs> zmieniam powiedzieć na miasto.
Jak tylko zrobię to. Leonie? Skok ze spadochronem.
Jest na liście.
Tak!
Dlaczego Leona nie kręci garncarstwo? Spokojnie, Puszku. Jak się zastanowić, taki skok to jak spacer w chmurach.
Dobra, jesteśmy gotowi. Policzę do trzech i skaczemy. Raz.
O, po co czekać? Trzy! Uhu, tak! Hej, Bryziu, jak tam pieczeń? Jak to pieczeń? Nic nie straciliście. Ale zostaliśmy bez naklejek.
Dzieciaki, chcę wam za wszystko podziękować. Zwłaszcza za skok ze spadochronem. Ten dzień był naprawdę wspaniały.
O tak, to był wspaniały dzień. Nawet i bez naklejek.
Mówisz o tych naklejkach?
Ale nie wróciliśmy na czas.
Za to Leon spędził cudowny dzień, a o to właśnie w tym wszystkim chodziło.
Jakieś tam dziesięć minut kończymy.
Nie wiedziałem, że lubicie naklejki. Te wam się podobają?
Hop.
Wow! Naklejki kadry wioślarzy są czaderskie!
I o wiele lepsze niż pieczeń. <laughs> Wierzcie mi.
Ja skończyłem. Dobra. A! Spinka. Nie moje włosy. Kurczę, no! One dają mi się bez. Czemu to się cały czas zacina? Pieniądze sumowe, witaj w opowie. Gazu pieski, gazu hej, na nie gazu pieski, jeju jej. Zatrzymają się, nie, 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 naprzód pieski, gazu hej, gazu hej. O.
Liczy się zabawa.
Liczy się zabawa, no kurnie. Liczy się zabawa, dobrze powiedzieli.
Cześć, Łapko, co słychać? Piękny dzisiaj dzionek, więc chodźmy się pobawić! Chcesz się bawić? No to wejdź.
Będzie sto, to włączam kamerę.
W co się bawimy? Gra planszowa?
Ale ja chcę gnać, piesku, gnać!
Okay.
Nie siedzieć, piesku, siedzieć!
I pa, pa!
Co? Łako! Góra przy